No witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby, żeby było więcej takich odcinków. Więc możemy zaczynać. Y, mam dwadzieścia dwa winy i trzy tysiące, no można powiedzieć, że trzy tysiące czterysta puszek. Y, mam, nie mam żadnej legendy. Epickich mam tylko. Gram takim z Grizzly, rzadkich mam też niedużo. No takie. To jeszcze nie mam wszystkich skinów, ale to już to nie jest ważne, czy są, czy nie. To teraz zagrajmy sobie jedną gierkę. Nie jestem aż taki dobry, dochodzę do finału, ale tego finału zawsze nie wygram, więc trochę jest ciężko. Więc też na telefonie gram, jakby na komputerze bym grał, no to by było o wiele łatwiej. Na telefonie jeszcze trudno. Patrzymy, jaka mapa, jaka mapa. Myślę, że te odcinki będą tak po dwadzieścia minut. Humble Stumble y, po dwadzieścia minut. Też nie chcę, żeby były też tak po pięćdziesiąt, no to już jest za dużo. No i spadłem. Zawsze nie lubię, jak właśnie się każdy pcha. Nie wiem w sumie, ile w tą grę gram. Jakoś długo też nie. Nie jestem też aż taki dobry. Nie robię różnych takich trików, że się idzie po barierce. No bo na, na super slajdzie kilka trików robię. Tam już się, się nauczyłem bardzo, więc mogę jeszcze zrobić. Teraz półfinał. O, super slajd! Najlepsza mapa na świecie. No jeszcze jestem w ostatnim rzędzie, to, to najsłabsze. O, ten trik. On mnie ratuje całe życie, jak gram w Stumble Guys. No bo tak to to przejdę, tak to bym się męczył. O, na statek. No widzowie, dobra. O, chociaż się zrespiłem, bo czasem się respię aż tam na początku. To nie jest aż takie fajne.
Jeszcze prawie nigdy nie byłem w wirze. No może ze trzy razy. Nie wiem czemu. Już tak często. Kurde, myślałam, że doskoczę. Ez. Ty, nie przejdę. Nie przeszłem! Nie! Najgorszy pech na świecie. Gdybym nie robił tamtego trika. Ale patrzcie widzowie, dziesięć puszek i będzie unboxing na, normalnie na tym. Na odcinku. Dobra, gramy jeszcze raz. Przeszedłbym to. O nie wiem. Jak. Gdybym nie zrobił tamtego trika, że jakoś byle jak skoczyłem. No trudno, no. Zawsze mi się zdarza, że zawsze to przegram, ale nawet czasem jak mam finał, przechodzę finał super slajdem. Jungle Roll. Ja nie lubię tak tej mapy. O, te błoto mi najbardziej, a tak to jeszcze git. Kurde. Próbuję uczyć się tego slajda, ale nie umiem. Też y, bardzo dziękuję wam za y, sto subów, bo chcia-, chciałam wbić sto subów do końca roku i mi się to udało, więc bardzo dziękuję wszystkim subskrybentom i nie subskrybentom, którzy mnie nie subskrybowali, ale zasubskrybowali. Jak macie kolegów, to wysyłajcie sobie takie filmiki. Jak oni nie subskrybują, to powie-, powiedzcie im, że żeby mnie zasubskrybowali, bo wtedy będzie bardzo miło. Przypnę serduszko. Przypinam praktycznie dużo osobom mm, serduszko, no ale to już nie wiem. Nie jest moje, że na przykład niektórzy mnie przypiną, no ale mm, wpadajcie na kanał Kosmita Yty. osiemnaście subów, dwanaście filmów, wbijajcie, zasubskrybujcie. Floor flip. Czasem, o właśnie tutaj się denerwuję. Tak to by ta mapa jest. Ło, ale się uratowałem normalnie. Spidermanem jestem. Zawsze jak gram na tej mapie, to zawsze idę tą stroną. Nie wiem czemu.
No. No może jeszcze mnie na początku całego. No, o. No te barierki jednak czasem ratują w złej sytuacji. Dobra, ja muszę to przejść. Dobra, przejdzie. Mm. Jestem Cristiano Ronaldo. <laughs> Dobrze, że się czas nie skończył i nie przeszłem. No, był taki wstyd. Ale patrz, patrzcie widzowie, teraz dostałem się do finału. Widzicie, jak jestem pro player? No. To będzie... Oby żeby botbash. Jak będzie botbash, to będzie nawet dobrze. No nie, ja gram zawsze finał na tej mapie. Zawsze go nie wygrałem. Nigdy. Przenigdy. No robią tam. Tam to są takie... Nie gadaj, żeby... Dobra, ja nie idę. Ole. Ale ez, ale ez. No i tak tego nie przejdę pewnie. No tak bym przeszedł, by było fajnie. No, wiedziałam, ale byłem blisko, byłem blisko. Zawsze można spróbować. I teraz wielka chwila. Hmm, wielka chwila, reklama. Czemu gdy zawsze sobie chcę nagrać odcinek, musi reklama, reklama wystąpić. Dobra. I otwieramy. Za pięćdziesiąt pięć klejnotów. Nie tak dużo. No nie. No. Chociaż do blika. Ej! Widzowie. dwadzieścia siedem. Kiedy będę miał następne? Myślę, że jednak na następnym odcinku ze Stumble Guys już będziemy mogli sobie otworzyć to. Będzie normalnie epicki, epicki skrzynka. Może trafimy coś specjalnego, może to najnowsze.
Nie no, na pewno nie dropniemy, ale warto spróbować, no. Co? No, w drugim rzędzie. Czy coś specjalnego jeszcze te dymitrony, tak? Jak to się tam mówi? No, czemu jestem taki słaby? Nie no, tu się jeszcze ludzie wleczą. No patrzcie! Przez tych... Jak oni grają? Przecież oni nie umią grać. No i nie przejdę. Przez tych paździochów jednych. Kurde, gagatków. Się śmieją teraz. Nie przeszłem. Nie, kurde. O, kruki może dzisiaj odbierzemy. Może będzie odcinek, jak będę kupywał Stumble Pass. Ale nie wiem. dziesięć minut, to sobie chyba trzy gierki tylko zagrali. Rund to więcej. Bo teraz nie przeszedłem przez tych gagatków. Mogłem tego nie robić, mogłem poczekać, a mogłem. Mhm, jeszcze błąd był, fajnie. Cieszę się bardzo. Ale muzyczka, no. Już mnie kusi otworzyć tą epicką. Za trzydzieści pięć, ale naprawdę to jest chyba na dziewiętnastym dopiero tym karnecie yy, będzie dopiero dziesięć. Nie wiem, skąd to tylko to. Aha, dobra, to samo, ważne, że... Ej, nawet tak nie, jakby mi dali, na przykład wchodzę sobie do, na przykład do Stumble Guys, nie? Jakby mi dali na przykład sto milionów klejnotów. Uuu. Nie no, ale mówię teraz szczerze tak naprawdę. Wchodzę sobie do gry, chcę sobie pograć, nie? Nagrałem dla was odcinek. Ja tu mam wszystko doładowane, pięć tysięcy fioletowych żetonów i pięć, pięć klejnotów. Ciekawe, jak, jaką bym miał reakcję. Ty, ale jestem głupi, jak, jak ja zapytanie.
Jeszcze później to będzie trzeba zmontować. Albo wbijajcie na odcinek, gdzie graliśmy w Smoke Games i dropnęliśmy fajną kartę. Czyli Ronaldinho. Już, już wam zdradzę taki fakt. Ale teraz nagram odcinek i będę miał jeszcze lepsze karty. No ja takie dobre karty. Doinstalujcie sobie. Yy, promo robię tej gry i musicie ją kupić. Jeżeli nie, kupi, nie kupicie, to nie wiem. To... To jesteście niefajni. No, przez tych debi... Dobra, nie no, przez tych... No, ludzie. Teraz przyjdę i powiem mojemu koledze pro playerowi, którym ma już, nie wiem, pięćdziesiąt winów i więcej. siedemdziesiąt może, siedemdziesiąt winów i powiem mu, że zrobiłem jednego wina, nie? Fajnie. Kurde. Dobra, idziemy. Czemu ja zawsze nie umiem przejść? Myślę, że zaraz skończymy już odcinek bardzo nudny. Więc żegnam się z wami, wpadajcie na film z gry Smoke Games, będzie bardzo fajny. W sumie jak wy to już, jak wy to oglądacie, to już jest ten odcinek, na pewno. Więc wpadajcie na ten odcinek. Więc żegnam się z wami. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz hashtagiem Stumble Guys. Więc możemy się żegnać, więc nara.